Hej kochani, witajcie w kolejnym krótkim przesłaniu. Są to karty, które mówią o częściach ciała i chciałabym, żeby powiedziały nam, z jakimi częściami ciała powinniśmy się teraz porozumieć. Czasem tak jest, że pewne rzeczy jakby, tak jak w totalnej biologii, tak? Pewne rzeczy mówią nam o tym, co też dzieje się w świecie jakby niefizycznym. Ale zobaczmy, jak to nam wyjdzie. Z którą częścią ciała powinniśmy być w kontakcie, skupić się na niej, która potrzebuje naszej uwagi. Trzy opcje. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Opcja numer 1. Głowa. Intelekt, odwaga, personality, czyli osobowość, perspektywa, lider. Czyli trzeba by było poprzątać trochę swoją głowę, skupić się na niej i zastanowić się in charge, tak? Bo to też jest taka kontrola, mam wrażenie, że wy jesteście tym liderem, jesteście tą odpowiedzią, tą osobą, która jest Wybaczcie, wybaczcie, ale jest gorąco i mam uchylone okno. Jesteście tą osobą, która jest odpowiedzialna za wszystko, tylko zastanówcie się, czy ta odpowiedzialność nie jest zbyt mocno rozszerzona, czy nie jesteście odpowiedzialni zbyt mocno za wszystkich, a nie za siebie. Zwróćcie na to, kochani, uwagę. Dziękuję. Opcja numer 2. Oko. Skup się, jasność, też przewidywanie, odwaga, powodzenie, intuicja, i też jakby znaki. Zwróćcie uwagę na swoje oczy oczywiście, bo czasami tak jest, że no, potrzebują naszej uwagi, ale też to, co za tym idzie. Gdzieś brakuje być może jasności też w waszym życiu. Może czegoś nie dostrzegacie, może potrzebna jest tutaj właśnie ta clarity, czyli taka jasność, takie rozświetlenie tego wszystkiego. Może wasze oczy też tego potrzebują, a może tutaj chodzi o trzecie oko. Też tak może być, więc też zwróćcie na to waszą uwagę. W jakiej sprawie w waszym życiu potrzebna jest ta jasność? Być może też jakby na czym musicie się bardziej skupić, bardziej skoncentrować, jakby na czym trzeba bardziej zawiesić oko. Tak bym tutaj powiedziała. Także oko to jest to, na czym wy powinniście się skupić. Opcja numer 3. Ucho. O, ciekawe.
Tylko to, co chcesz słyszeć. Otwórz się naprawdę. Wiadomości, plotki, balans. Czyli jest tutaj powiedziane dla Was, że zastanów się, czy słyszysz wszystko, czy słyszysz tylko to, co chcesz usłyszeć. A może masz taką tendencję, że nawet jak słyszysz więcej, to masz taki wybiórczy słuch. Więc jest tutaj powiedziane ewidentnie, że powinieneś zwrócić na to uwagę. Ucho jako ucho, czyli też, żeby Was nie zawiało, albo czy tutaj coś się tam nie podziewa. Natomiast też jakby zwrócić uwagę, żeby słuchać, nasłuchiwać, bo czasami nawet jedno słowo, jedno zdanie usłyszane może wpłynąć na nas na tyle, że może otworzyć nam nowe przestrzenie, że może otworzyć nam nowe możliwości, tak? Więc też Wam to jakby polecam, przyjrzeć się temu, co tutaj, co macie usłyszeć na ten moment, co jest takiego ważnego, istotnego, a na co może nie zwracacie uwagi, albo czego nie słyszycie. Trzymajcie się. Pa.